Cześć, witajcie, z tej strony Black, to jest pierwszy odcinek z 15 ciekawostek z Brawl Stars. A więc co, widzimy się po intrze. Leon to kameleon. W sumie można to stwierdzić po jego ubraniu i po super umiejętności, czyli jego ult. Inaczej znikanie na parę sekund. 2. W Brawl Stars jest unikatowy skin Wizard Barley. Można go zdobyć, jak połączymy się z Supercell ID i skin jest inspirowany postacią z Clash Royale, Wizardem. Tick, gdy wypuści swoją głowę, może nas zaatakować, gdy jesteśmy na niewidzialności Leonem. Tak samo z Miśkiem. Misiek będzie nas atakować, gdy jesteśmy blisko jego, gdy jesteśmy na niewidzialności na Leonie. Nazwa Colt pochodzi od osoby, która stworzyła rewolwer. Pierwszą dodaną postacią była Piper. Dynamike ma pod czapką kurczaka. Ultem Shelly można zatrzymać ulta Franka. Na Bounty najwięcej gwiazdek, który gracz może zebrać, jest to 7. Żeby postacie mogły się leczyć, nie mogą dostać żadnego obrażenia i nie mogą strzelać. Colt, gdy strzela, to oddaje 7, 6 pocisków. Santa Mike ma w torbie Rico. Santa Mike, czyli świąteczny Mike. Bibi, gdy robi balona z gumy, nie otwiera buzi. Trutka Crowa trwa na 4 sekundy. A więc to na tyle na tym szybkim odcinku. Wiem, trochę krótki był, bo prawie 3-2 minuty, coś takiego. A więc co? To będzie na tyle w tym odcinku. Jak chcecie więcej takich odcinków z ciekawostek. Sorry, że nie ponumerowałem, ale pewnie dodam to w montażu. Tak, na pewno kogoś to obchodzi, Black, tak. No. Dobra, a więc to będzie na tyle w tym odcinku. Zostawcie suba, łapkę w górę. I co? Sub bez dzwona to jak piesek bez ogona. Właśnie, zostawcie dzwona. Na razie, cześć i do zobaczenia. Elo!